A naszym gościem jest pan Jacek Karnowski, Koalicja Obywatelska, wiceprzewodniczący Komisji do Spraw Wyborów Kopertowych, były wieloletni prezydent Sopotu. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie redaktorze.
I zacznijmy może od wyborów samorządowych, bo po raz pierwszy jest pan w takiej sytuacji chyba w swoim takim profesjonalnym życiu, że no nie ma pan z jednej strony tego problemu, bo nie kandyduje pan na prezydenta swojego ukochanego Sopotu, ale jednocześnie wydaje mi się, że to jest też trudna sytuacja, bo pana zastępczyni, pani, pani Magda Jachim, która jest liderem, wydaje się, tego wyścigu, no, będzie troszeczkę oceniana przez pryzmat pana osiągnięć, bo jednak to, co działo się w Sopocie, w dużej mierze jest kojarzone, skojarzone z polityką, którą pan prowadził. Nie boi się pan tego? Nie ma pan wpływu, a jednak będzie pan oceniany?
Nie boję się tego, powiem szczerze, że pani Magdalena Czerzyńska-Jachim, jak i Marcin Skwierawski, jak Aleksandra Gosk, można mieć Grzegorz Wendykowski, inni radni są także współtwórcami tego sukcesu, są współtwórcami mieszkańcy, organizacje pozarządowe tego sukcesu, takiego jakiego ma Sopot, samemu się nie robi, dlatego będą oceniani, ale jest to osoba niezwykle doświadczona, która miała wielki wpływ na to, co działo się w Sopocie, ale ma też nowe pomysły, chociażby rozwój uzdrowiska. Ona także się sprawdziła bardzo, Magdalena Czerzyńska-Jachim, w czasie pandemii, w czasie kryzysu ukraińskiego. Wybudowała nowy żłobek, podwoiła tym liczbę miejsc żłobkowych w, tu w Sopocie, wybudowała nowe place zabaw. No, ma naprawdę już swoje osiągnięcia. Dawałem swoim zastępcom dużo swobody. Drugi mój zastępca, Marcin Skwierawski, startuje do Sejmiku Samorządu Województwa Pomorskiego i myślę, że trafi tam do zarządu. Także mieszkańcy wielokrotnie dobrze nas oceniali. Ja też w Sopocie zdobyłem taką rekordową liczbę głosów poparcia, startując z Koalicji Obywatelskiej do Sejmu, bo trzydzieści pięć procent wszystkich głosów oddanych w Sopocie trafiło na mnie, co jak patrzy się na sympatie polityczne, no, no, no jest jak jest. Natomiast to, co mnie martwi, że końcówka tej kampanii jest bardzo brutalna. Są ataki ludzi z grup interesów, takiej wojny o korty kiedyś w Sopocie, ludzi, którym PiS dawał łamy gazet swoich za darmo. Oni atakują e, moją współpracownicę, między innymi na przykład było oskarżenie, że jej mąż kiedyś pracował, e, czy robił jakieś kursy dla Urzędu Miasta, co jest fałszem i musiano to sprostować. Teraz są oskarżenia, że nie mieszka w Sopocie, jakieś inne historie. No, także
Panie pośle, ale to, żeby nie było tak też różowo i cukierkowo, bo pewnie też nie do końca o to chodzi, no to samorządy mają swoje problemy. Specyficznym wyzwaniem dla, dla Sopotu jest to, że Sopot się kurczy, ale nie w sensie geograficznym, tylko w sensie liczby mieszkańców. Końcówka lat siedemdziesiątych to było pięćdziesiąt cztery tysiące mieszkańców. Teraz prognoza GUS-u oficjalna mówi, że po raz ostatni Sopot odnotuje wartość trzydziestu tysięcy, trzydziestu tysięcy mieszkańców w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Ja wiem, że Sopot prowadzi całą, cały szereg akcji, między innymi budownictwa komunalnego, ale no, trend jest bardzo wyraźny i to chyba z punktu widzenia samorządu jest największe wyzwanie, największy problem i to też pewnie będzie oceniane. Koszty życia w Sopocie stały się horrendalnie drogie, koszty, koszty y, y, zakupu mieszkań przez inwestycje portfelowe funduszy czy inwestorów prywatnych y, powodują, że jest mnóstwo pustostanów, a miasto się wyludnia, bo ludzie po prostu, ludzi po prostu nie stać na to, żeby tam żyć, tych zwykłych mieszkańców.
Wie pan, i tu mnie cieszy działalność pani Magdaleny Czarzyńskiej-Jachim już jako pełniącej obowiązki prezydenta, bo spotkała się kilkukrotnie z panem ministrem Sławomirem Nitrasem, ministrem sportu i turystyki, i wypracowuje wspólną ustawę o najmie krótkoterminowym, żeby ten najem stał się długoterminowy, żeby młodzi ludzie mogli wynajmować mieszkania, żeby ich na to było stać. I także myślę, że w Polsce wejdzie ustawa dotycząca flippersów, czyli tych, którzy kupują drugie, trzecie mieszkanie na handel. To trzeba ograniczyć. Tylko pamiętajmy z drugiej strony, że ten Sopot pięćdziesiąt cztery tysięcy to było prawie dwa tysiące mieszkań wspólnych, takich, gdzie mieszkały nieraz trzy rodziny. To, to było przeraźliwe. Myśmy to specjalnie na początku rozgęszczali, także umożliwiając ludziom nawet wyprowadzanie się. Poproszę mi wierzyć, że życie w trzy rodziny w jednej kuchni z jedną toaletą było koszmarem, doprowadzało do wielu nieszczęść, awantur i tym podobne. I myślę, że, że to jest taka sytuacja. Druga rzecz, zobaczmy, że Polska generalnie się kurczy. To nie jest tylko problem Sopotu, ale oczywiście ma pan rację, trzeba z tym walczyć i stąd cieszy mnie ten nowy żłobek, który wybudowała pani prezydentka. Cieszy mnie budownictwo komunalne, które pan mój zastępca budował. Czy cieszy mnie to, że właśnie rozmawia o likwidacji czy ograniczeniu albo ucywilizowaniu także najmu krótkoterminowego. To są bardzo ważne rzeczy i mam nadzieję, że jako poseł na Sejm będę mógł te działania pani prezydent i pana ministra Sławomira Nitrasa wesprzeć i wzmocnić i przez to Sopot po prostu i inne miasta w Polsce przestaną się wyludniać. A z drugiej strony zobaczmy, że nie mamy obowiązku meldunkowego, a ilość osób głosujących w wyborach, w ostatnich wyborach parlamentarnych, no była wręcz rekordowa.
Tak, powstał nawet projekt, żeby z tego względu, czy ku czci tej daty piętnastego października powołać, stworzyć dodatkowe święto narodowe. Tak jednym zdaniem podoba się panu taka propozycja, czy to już troszeczkę za daleko posunięta propozycja pani poseł z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt?
Zdecydowanie za daleka, mamy dość świąt narodowych. Oczywiście lepiej, żebyśmy świętowali takie święta jak czwartego czerwca, kiedy odzyskaliśmy praktycznie niepodległość czy demokrację, bo to jest wielkie święto, czy trzydziestego pierwszego sierpnia niż święta, które nam się źle kojarzą. piętnastego października możemy świętować, ale wieczorkiem Może, nie wiem, no przy kawie, przy ciastku, a może ktoś przy lampce wina czy szampana. Natomiast kolejny dzień wolny od pracy nie jest dobrym pomysłem. Poza tym ja wierzę, że koalicja piętnastego października odnowi Polskę, odbuduje demokrację, ale poczekajmy, nie stawiajmy pomników, póki tego nie zrobimy.
To za chwilę, to za chwilę do tego przejdziemy, bo tutaj już po stu dniach rządów parę pytań się pojawi za moment. Natomiast jeszcze na koniec te wybory samorządowe. Mówimy dużo o prezydentach, burmistrzach, ale tak naprawdę, bo to marketingowo dobrze wygląda, to pokazuje siłę danej formacji, jeśli zdobywa takie kluczowe przyczółki, szczególnie te duże, eksponowane miasta. Natomiast wiemy doskonale, pan jeszcze lepiej ode mnie, że prawdziwa władza drzemie w sejmikach, głównie w sejmikach wojewódzkich. Tam decyduje się ta realna, twarda polityka, oczywiście na, na szczeblu lokalnym. Zacznijmy od celu. szesnaście sejmików wojewódzkich to jest pana zdaniem realny w zasięgu, w zasięgu koalicji?
Trochę się, panie redaktorze, z panem nie zgadzam. Myślę, że Jacek Sutryk, Rafał Trzaskowski, czy mam nadzieję Aleksander Miszalski, czy Wojtek Szczurek, czy Aleksandra Dulkiewicz, czy Magda Jachim mają większą władzę realną niż sejmiki. Tam może są duże pieniądze europejskie do rozdania. Ja wierzę, że będziemy mieli piętnaście szesnaście sejmików. Odbyłem podróż na Podkarpacie, na, na Lubelszczyznę, także wyborczą, i muszę powiedzieć, że nie ma już tylu plakatów PiSu, ani różnych ugrupowań typu Kocham tam Pragę, Kocham Sopot, czy bezpartyjni samorządowcy, którzy dostawali pieniądze na reklamę, czy mogli się reklamować w mediach pisowskich. Jest równowaga na wschodzie co do plakatów, banerów, innych ugrupowań, czy to lokalnych, czy Koalicji Obywatelskiej, czy też P S L.
I
Natomiast jest, nie ma już tego zalewu banerów PiSu. Widać, źródełko się wyczerpało. Nie ma już Funduszu Sprawiedliwości w rękach PiSu, nie ma już Willi Plus, nie można jakimś tam też, nie ma też mediów tak zwanych publicznych czy orlenowskich, które były tak sowicie finansowane ze źródeł Skarbu Państwa, a działacze różnych ugrupowań pisowskich czy propisowskich, jak w Sopocie, dostawali pieniądze, żeby móc tam pisać felietony. To jest ciekawe, że człowiek pisał felietony z takiego ugrupowania Kocham Sopot i jeszcze dostawał za to jakieś pieniądze, a się właściwie reklamował. No to, to są, czy, czy pis, pisowcy wchodzili do mediów publicznych jak do domu, a myśmy byli odcięci od telewizji Gdańsk, od Radia Gdańsk i tak samo od Radia Rzeszów, czy od telewizji Rzeszów. Teraz mamy równowagę. Teraz mamy, będziemy mieli uczciwe wybory i mam nadzieję, że te uczciwe wybory wygramy w szesnastu sejmikach.
Panie pośle, przejdźmy do pana działalności w Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych, których jest pan wiceprzewodniczącym. Wczoraj były się kolejne przesłuchania, między innymi dyrektora ważnego Departamentu Najwyższej Izby Kontroli i a także przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, pana Sylwestra Marciniaka. Czy to was przybliża do jakiejś wizji tego, jak może wyglądać raport końcowy komisji, jakie tam mogą być główne wnioski i ewentualnie co może zostać skierowane do zbadania przez prokuraturę czy następnie sąd?
Zacznijmy od pana Marciniaka. To było jedna wypowiedź bardzo ważna. Te wybory nie były w stanie się technicznie odbyć. Pan, druga rzecz, że pan Marciniak został poproszony jako przewodniczący P K W dopiero na dyskusji do tej, o tej ustawie w Senacie. W Sejmie ona przyszła, sam mówi, przez trzy godziny i on nim się zorientował, że ona wchodzi do Sejmu, to już wyszła. Nie został powiadomiony. To specyficzny sposób organizacji wyborów, kiedy P K W nie była w to zaangażowana. Ewidentnie też przyznał, że dobrze się stało, że te wybory odbyły się później, bo mamy, to już mój komentarz, wybranego prezydenta, jakiego mamy, każdy może go oceniać, pana prezydenta Andrzeja Dudę, ale jednak w sposób demokratyczny, może nie do końca uczciwy z powodu dostępu do mediów publicznych, ale nie tak wybranego jak Łukaszenko czy Putin. To jest pierwsza rzecz. Druga, no jednak przesłuchanie pana dyrektora N I K u, doświadczonego kontrolera, było jednym wielkim aktem oskarżenia wobec pana Morawieckiego, Sasina, Sobonia e, i, i tych osób. My jeszcze musimy do końca zbadać rolę pana Kaczyńskiego w tym wyborach, rolę pana Kamińskiego, bo już wiemy, że pan Soboń, który na początku kłamał, był odpowiedzialny w mapie tak naprawdę w Ministerstwie Aktywów Państwowych za organizację wyborów, że konsultował się z panem Sasinem, że robili wszystko poza trybem, że nawet polecenie...
Przed komisją pan Artur Soboń zeznał, że nie miał wpływu i nie miał kontroli nad procesem przebiegającym w Poczcie Polskiej, a co innego wynika z pisma, które ujawnił przewodniczący Dariusz Joński, w którym taka korespondencja jasno wskazuje, że pan Artur Soboń wbrew temu, co zeznał przed komisją, miał przynajmniej pełną wiedzę.
Tak.
Czy to jest podstawa do zawiadomienia prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, a składania, nie wiem, fałszywych zeznań przed komisją na przykład?
Według mojej opinii tak, ale to musi być głosowanie wszystkich członków komisji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no musimy wysłuchać wszystkich do końca. To jak w każdym takim śledztwie trzeba wysłuchać wszystkich do końca. Widać ewidentnie, że konfrontacja pana Sobonia z prezesem poczty, z jednym z prezesów poczty, no, okazała się druzgocąca dla pana Sobonia, który po prostu kłamał, tak jak pan redaktor to powiedział w swoim pytaniu. Także druzgocąca dla pana Sasina. Oni nic nie wiedzieli, a wiedzieli. Co ciekawe, pan Morawiecki, wydając decyzję o wyborach, zmienił ją w jednym słowie. Napisał: proszę przygotować wybory, ale napisał to tylko do poczty, do wytwórni papierów wartościowych już zapomniał wstawić jego urzędnicy słowa przygotować. Co więcej, opinie prawne co do tego nakazu mieli wcześniej negatywne z K P R M u, z aktywów państwowych, z Prokuratorii Generalnej. Natomiast potem oczywiście znaleźli się prawnicy, na przykład powiązani z Ordo Iuris, którzy tak na okrągło powiedzieli, no okej, można było to zrobić, post factum. Na to też zwrócił pan dyrektor N I K u, że z jednej strony nie zawierano umów, tylko zawierano ustnie na siedemdziesiąt milionów złotych. To bardzo ciekawa rzecz. Nie miano, nie miano pozytywnych opinii prawnych, one były post factum robione. Także ten obraz państwa pisowskiego, próba na siłę przepchnięcia pana prezydenta Andrzeja Dudy, bo miał świetne notowania, bez jakiegokolwiek trybu, wydawania pieniędzy niezgodnie z ustawą o zamówieniach publicznych, łamania tych przepisów finans, o finansach publicznych, no jest przerażający. Muszę powiedzieć, że to jest obraz przerażający.
Panie pośle, chciałbym pana dopytać jeszcze o jedną rzecz, bo komisja ma różne narzędzia, które może wykorzystać w tym procesie poszukiwania jakiejś obiektywnej prawdy o, o, o tym procesie doprowadzenia czy niedoprowadzenia ostatecznie do wyborów kopertowych. Takim narzędziem jest konfrontacja. Czy pana zdaniem powinna odbyć się na przykład konfrontacja przed komisją zeznań świadków pana Artura Sobonia i pana ministra Jacka Sasina, albo innych konfiguracji w takiej konfrontacji?
Tutaj najprawdopodobniej będziemy konfrontowali panią prokurator Wrzosek i panią prokurator Dudzińską, bo pani prokurator Dudzińska w ciągu kilku godzin uchyliła śledztwo, czy umorzyła pani prokurator Wrzosek. Według nas ściągnięta z domu z polecenia swoich szefów, to, to ewenement, proszę państwa, żeby uchylać czyjąś decyzję, nawet nie pytając się tego, kto ją wydał, dlaczego ją wydał, jak wydał. Myślę, że tu już co do pana Sobonia i pana Sasina mamy dość dokumentów. Jeszcze postanowimy, bo my też pracujemy, nasi doradcy, prawnicy na dokumentach. Natomiast no, zobaczymy jeszcze, no, no, na końcu jednak zostawiamy pana premiera Morawieckiego, pana prezesa Kaczyńskiego, bo wszyscy świadkowie,
To będą dwaj ostatni świadkowie, którzy staną przed komisją? To będą dwaj ostatni zeznający świadkowie przed komisją?
jestem przekonany, że tak, jeszcze pan minister Kamiński, były pan minister Kamiński, były,
I kiedy, i kiedy to się, i kiedy to się, jak wygląda harmonogram, mniej więcej kiedy te końcowe zeznania tych kluczowych trzech osób, których nazwiska pan wymienił, mogą się odbyć?
z panem przewodniczącym Jońskim i panem przewodniczącym Momowiczem, ale także z panem przewodniczącym Budą z prezydium postanowiliśmy, że to jest koniec maja. Chcielibyśmy w czerwcu wydać raport. Wie pan, nie można tego ciągnąć w nieskończoność. Polacy mają prawo jak najszybciej dowiedzieć się, w jaki sposób i czy zgodnie z prawem chciano wybrać prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Niedawno trochę odbiegając już od wątku tej konkretnie komisji, no ale generalnie pozostając w kręgu próby wyjaśniania potencjalnych nieprawidłowości przy podejmowaniu różnych decyzji, użycia różnych instrumentów przez poprzednią ekipę, Więc niedawno pojawiła się informacja ze strony pana ministra Bodnara, że poprzednia ekipa mogła inwigilować tym urządzeniem o, o, o takiej technicznej czy roboczej nazwie Pegasus ponad sto osób i to jest no, ogromna, ogromna liczba. Podobno nie wszystkie nazwiska mogą zostać ujawnione ze względu na bezpieczeństwo państwa czy bezpieczeństwo tych osób. Czy pan ma jakąś wiedzę na ten temat? Czy co, co może wynikać z tej informacji?
Panie redaktorze, oczywiście to, co na początku mówiłem parę dni temu, jak ta sprawa wyszła na jaw, że są te już nazwiska w posiadaniu prokuratury, że o tym muszą zdecydować osoby pokrzywdzone. O tym nie może decydować prokurator, bo przed zakończeniem śledztwa oczywiście, tylko osoba pokrzywdzona, która dostaje taką wiadomość, tak zdecydował chociażby Krzysztof Brejza. No i tutaj będziemy mieli kłopot z dowiedzeniem się, którzy funkcjonariusze PiSu byli podsłuchiwani, bo myślę, że oni nie bardzo będą chcieli się tym pochwalić. Natomiast tak każda władza dyktatorska kończy z tym w taki sposób, że najpierw zabiera media, potem próbuje wpłynąć na sądy, a na końcu podsłuchuje swoich. Wielu dyktatorów wręcz wykańczało swoich współpracowników. Taką sytuację mieliśmy z panem premierem świętej pamięci Andrzejem Lepperem, którego według mnie wykończono psychicznie, a przedtem wykończono politycznie poprzez przestępstwo, które dokonano.
A wracając jeszcze do posłów PiSu, którzy mogli być w kręgu zainteresowania służb i w stosunku do których można było użyć tych środków operacyjnych, konkretnie Pegasusa, czy tak nieformalnie w sejmowych korytarzach, gdzieś tam w przerwie na lunch, czy w innych sytuacjach mniej formalnych podchodzą do pana politycy PiS pytając, słuchaj, czy wiesz może coś, czy ja byłem, czy nie byłem, czy masz jakąś wiedzę, czy są takie sytuacje w Sejmie, czy, czy w innych sytuacjach, gdzie się spotykacie nieformalnie?
No wie pan, ja, ja przy... Panie redaktorze, ja w przeciwieństwie, pomimo że znam pana ministra Adama Bodnara i pana Myrchę, pana ministra Myrchę bardzo dobrze, to nie mam dostępu do tego, kto mógł być podsłuchiwany. To nie jest tak jak z prezesem Kaczyńskim, który wiedział jako zwykły poseł, szef klubu nawet, nie wyobrażam sobie, żeby Zbigniew Konwiński wiedział.
No ale jest pan wice, wiceprzewodniczącym Komisji Śledczej, więc ma pan nieco szersze uprawnienia niż szeregowy poseł.
Ale no tak, ale jednak nie, nie, nie moim zakresem nie jest badanie Pegasusa i nie wyobrażam sobie, że miał dostęp do tych spraw prokuratorskich. Pan, widać, pan Jarosław Kaczyński miał wiadomość, że jest Pegasus i wiedział bardzo dużo o śledztwie pana Brejzy.
wobec pana Brejzów. Tu się wysypał zupełnie. Widać, że jako poseł, szef klubu był informowany o tym, co jest skandalem. I to chyba największy uzysk z tego, na pewno największy uzysk i wielki z tego przesłuchania pana Kaczyńskiego przez pana Bosackiego i panią Srokę, kiedy wyszło na jaw, czy pana Trelę, że pan Kaczyński wiedział o zakupie Pegasusa, wręcz można powiedzieć, że go akceptował jako zwykły poseł, no bo wszystko akceptował, czy też wiedział bardzo dobrze o rozwoju śledztwa pana wobec panów Brejzów. No, wręcz ocenia to śledztwo, to jest nie, rzecz niebywała, ale świadczy o tym, jakie zwyczaje w PiSie są.
Czy akceptował, to tego jeszcze komisja nie ustaliła. Wiadomo, że nie, nie zatrzymywał tego i że miał wiedzę, ale czy akceptował, no to już jest bardzo... Tu już kazuistyka wchodzi, musimy być bardzo ostrożni. Panie pośle, sto dni rządów minęło już dwa tygodnie mniej więcej temu.
No,
Na te sto dni sto konkretów. W Business Insider Polska mamy coś takiego jak Tuskometr, taka kolokwialna nazwa. Jesteś, punktujemy po prostu, przyznajemy, przyznajemy punkty za te konkrety, które zostały zrealizowane, bądź częściowo zostały zrealizowane i ten wynik na sto dni to było osiemnaście.
widziałem, widziałem.
A widać, że wielu projektów z tych zapisanych w stu konkretach nie da się zrobić, bo za chwilę Polska najprawdopodobniej znajdzie się w procedurze nadmiernego deficytu, co oznacza brak możliwości realizacji tych kosztownych programów, które wymagałyby znalezienia finansowania, którego w tej chwili się znaleźć nie da. I w związku z tym chyba już możemy zapomnieć o kwocie wolnej sześćdziesiąt tysięcy złotych czy powrotu do składki zdrowotnej sprzed Polskiego Ładu.
No, no nie, pan minister Domański jednak przedstawił zarys ulżenia w składce zdrowotnej, zdecydowanego ulżenia. One zostały poddane pod dyskusję, nie ogłoszone przez pana prezesa partii i pana premiera, tak jak było za czasów PiSu i Nowego Ładu, tylko, czy Polskiego Ładu, przepraszam, tylko zostały poddane pod konsultacje. Ja też, pan premier Tusk odblokował pieniądze z K P O. To jest jego wielki osobisty sukces i pana ministra Adama Bodnara. I te pieniądze z K P O będą mogły pokryć część wydatków, które wcześniej wydaliśmy na takie projekty, które mieszczą się w K P O, czyli będzie to refinansowanie, czy będzie dofinansowanie nowych projektów inwestycyjnych, co jest też pobudzeniem rynku, także kapitałowego.
Panie pośle, ale osiemnaście konkretów zrealizowanych albo częściowo zrealizowanych ze stu, które dały koalicji y, y, zwycięstwo wyborcze, to chyba, znaczy jak pan ocenia, to jest dobry wynik, zły wynik, przeciętny, słaby?
Wie pan, no tak, wie pan, ja myślę, że to jest no, taki dobry wynik. Może nie jest bardzo dobry, ale pamiętajmy, że mamy też rząd koalicyjny. No, ja się trochę zdziwiłem, że pomimo, że jestem no taki, nie jestem takim happy jak wszyscy mówią to o aborcji, ale uważam, że te wszystkie projekty powinny trafić do, do komisji, być przedyskutowane, powinno na przykład prawo aborcyjne być zliberalizowane, no ale powstrzymał to pan marszałek Hołownia. Teraz się zreflektował i to ma być na najbliższym posiedzeniu Sejmu i powołana specjalna komisja. To był jeden z głównych postulatów. To, co udało się wprowadzić, to widzi pan pigułkę dzień po, ale pan prezydent zawetował. Musimy to robić inną, inną metodą, tak? Czyli można uprawiać seks z piętnastolatką, ale sama nie może iść do ginekologa. To mamy paranoję, paranoję państwa PiS. Jest in vitro sprawa e, zrobiona. Pamiętajmy, że budżetu nie było, budżet trzeba było od nowa tworzyć. Pan Morawiecki tak naprawdę nie zostawił tego budżetu. Mamy podwyżkę dla nauczycieli trzydzieści ponad procent. Mamy podwyżki dla budżetówki. To są ważne rzeczy, tak? To mówiłem o odblokowaniu K P O. Mamy już pewną niezależność w sądownictwie, przynajmniej w szefostwie sądownictwa. Mamy niezależność w prokuraturze. Idą śledztwa, które by nigdy nie ujrzały światła dziennego.
No tak, ale do porządku i do takiego ładu prawnego, jaki byśmy sobie życzyli, to jeszcze długa droga prze, przed nami. Panie pośle, bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Ale ja jeszcze chciałem, panie redaktorze, zaprosić na dziesiątą na konferencję prasową w sprawie Pegasusa, bo tu będę ogłaszał bardzo ważną rzecz. Może pan się domyślać jaką oczywiście.
A może pan powiedzieć?
No, panie redaktorze, muszę wszystkie media zastosować równo, chociaż tu już, ponieważ jestem u państwa, no to powiem, że, że po prostu ujawnię, co jest w mojej sprawie związanej z Pegasusem.
Czy był pan inwigilowany Pegasusem?
No o tym to wiedziałem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, teraz już y, można powiedzieć, że przedstawię dowody, że to było na sto procent.
Jacek Karnowski, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze.